Marcin. <laughs>
Jutro jesteś na YouTubie.
Jest na YouTubie. Weź to usuń. Dany jest opasny. Po co historia?
A po co nie?
Piękne oczy Marcina, <laughs> piękne oczy, usta, zęby.
Co to macie?
Mm.
Bachura jest w ogóle.
No, <laughs> mało powiedziane. Michał Pakula, pedał.
Podejdź na chwilę. No podejdź ty. Co tam masz?
To? Tak już.
Nie będziesz miał jutro zadania z matmy.
Się wyknął, się wyknął.
Ej, szanuj to idę.
Szanuję, szanuję.
Śrubokręt, śrubokręt się wyknął.
Jak jutro zadanie daj?
Wyknął.
Gubisz no.
Tak jest.
Idź sobie, ja nie chcę być na
Dobra, daj to.
Daj to.
Daj. On
A, chciał.
I Ania, żona Marcina.
to chciał.
Ale dla Marcina z Michałem.
<laughs> Chorą od młodości.
Weź mnie puść. Puść.
Chorą od młodości.
Dobra, daj ten zeszyt i spadam.
Tak naprawdę obydwoje są gejami.
No. Co?
Ty i on.
Anna, nasza laska klasowa, widzicie ją?
Chyba się.
Anna Cieślak, pseudonim Anna. <laughs> Laseczka, to Marcinek. Marcinek, o, uśmiechnij się, język wystaw.
Marcin, on jeden filmik. On jeden filmik dał na YouTube. On jeden filmik dał na YouTube i ten też będzie.
Nie będzie.
A założył.
Będzie. Nie daję.